Co tam mój dzidziuś? Pieszczoch. Mój pieszczoch, kochany. Moje, moje. Co mi tam jeszcze będziesz miział też? Pieszczoszek? Pieszczoszek mój, o, mój pieszczoszek. O, mój pieszczoszek. O, mój pieszczoszek, kochany. No, już idziesz? O, ho, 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 jaki przekręt. Fikołek? Co? O, to zostaw. Aleś tu wynalazł już. Będziesz grał w gry? No, ty byś chciał już grać? Chciałbyś, nie? O, ty nie z telefonu. O, misiu. Kochany. O, ty memloło. O, runiu moja, Blue. Ej. Koniec. Koniec mi tu mnie misiu. Nie mam obudowy. Ściągnąłeś obudowę już? No, ściągnąłeś mi obudowę. No, oj, kochanie. Zaspytnik. Nie zjedz. No, ale zjesz to. Co będzie? Niedobre to jest, niedobre. Nie wolno. No, nie wolno. Nie wolno. No, grzeczny ptaszek, grzeczny. <laughs> Nie ładuj. No, piękny buziak, piękny, bez jęzorka. No bez. O, ty. Ty lizduniu. Moja, lizduniu. Całuśniku. No już, kocham cię bardzo, no już. No, wystarczy. O, wystarczy. O, wystarczy. O, wystarczy. A dawaj tu się mi tu piórko, dawaj mi tu piórko, dawaj mi tu piórko, dawaj mi tu piórko. O, no, co za pieszczoch. <laughs> Ej, całuśnik. Się ugryzę jęzora. <laughs> Już nie mam siły trzymać ust. <laughs> Ale moja, no wystarczy, koteczku. No wiem, bardzo dobry buziak, bardzo dobry. <laughs> No moje, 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 moje śliczne kochane. No. No całuśnik. No Dobry, dobry buziak jest dobry, już nie chcę. No dużo mi dajesz, no.
No już. No już, daj, pomiziam cię po piórkach. No chodź. <laughs> Uparciuchu, uparciuchu, ty mój, dawaj tego jęzora. Dawaj jęzora. Dawaj jęzora szybko. Dawaj tu tego pyska. Dawaj go. Dawaj pyska.